Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 21 września 2022 dla wszystkich znaków. Karty. Przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Piątka buław. Dziś możemy mieć dobrą sytuację finansową. Możemy prowadzić walkę z własnymi myślami. Dziś możemy poczuć taką potrzebę do zmiany i przez to poczujemy, że żyjemy. Dziś możemy mieć styczność z osobą, która zawsze chce mieć rację. Dziś trudno nam będzie o spokój relacji. Możemy zbliżać się i oddalać się od siebie. Para godzi się, godzi się na zgodę. I może być upojna noc, czyli znów para bez siebie nie może żyć. Ale to jest do czasu. Podkreślam, że to jest do czasu. Historia się powtórzy. Związek bez przyszłości. Tutaj są ewidentnie marnowane swoje lata życia dla nieodpowiedniej dla siebie osoby. Słowo na koniec. Rada. Wyjdź gdzieś. Wyjdź na miasto, do klubu, na zabawę, do przyjaciół. Odpocznij i poszukaj dla siebie drogi. Karty anielskie. Obfitość. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.